Zaćmienia Słońca w Galicji i Małopolsce. Przesądy, wierzenia i sobotnie widowisko. Zaprasza Sylwia Skalny.
Zaćmienia słońca od zarania dziejów budziły w ludziach fascynację pomieszaną z lękiem. Gdy region zamieszkiwali Słowianie, zjawisko to traktowano jako tajemniczy omen, znak boskiej woli lub ingerencję sił nadprzyrodzonych. Wiosenne zaćmienia, zwłaszcza pierwsze w roku, miały szczególne znaczenie, łącząc się z odradzającą się przyrodą i budząc zarówno nadzieję, jak i obawy. W sobotę 29 marca mieszkańcy Małopolski znów spojrzą w niebo, by zobaczyć częściowe zaćmienie słońca, tym razem z ciekawością, a nie trwogą. Jak nasi przodkowie i inne kultury interpretowali te zjawiska? Przyjrzyjmy się ich wierzeniom.
Zaćmienia w oczach przodków. Galicja i Słowianie.
W średniowieczu zaćmienia słońca były niezwykłymi wydarzeniami, często postrzeganymi jako zapowiedź zmian. W czasach przedchrześcijańskich Słowianie zamieszkujący tę ziemię widzieli w nich działanie złych mocy. Słońce, czyli symbol życia, płodności i Boga Swaroga, było święte, więc jego nagłe zniknięcie budziło grozę. Ludowe przekazy mówiły o smoku lub demonie pożerającym słońce, co miało zwiastować klęski takie jak susze, nieurodzaj czy choroby. By przepędzić tę siłę, hałasowano, bito w garnki, dzwoniono w dzwony, a później strzelano z samopałów, wierząc, że dźwięk przywróci światło. Wraz z chrystianizacją, gdy Galicja stała się częścią Królestwa Polskiego, a potem Austro-Węgier, zaćmienia nabrały religijnego wymiaru. Kronika Długosza wspomina całkowite zaćmienie z 7 czerwca 1415 roku, widoczne w Małopolsce, które przeraziło króla Władysława Jagiełłę i jego dwór podczas podróży na Litwę. Ówczesne zapiski opisują wielkie zdumienie i bojaźń zaboboną, sugerując, że nawet elity widziały w tym znak od Boga. Być może karę albo zapowiedź przełomowych wydarzeń, jak bitwa pod Grunwaldem kilka lat wcześniej.
Wierzenia innych kultur.
Nie tylko w Galicji zaćmienia budziły emocje. W starożytnych Chinach wierzono, że smok lub pies niebiański pożera słońce. Cesarz wtedy nakazywał bicie w bębny i strzelanie z łuków, by ocalić słońce. W mitologii hinduskiej demon Rahu, pozbawiony ciała, próbował połknąć słońce w zemście na bogach, co tłumaczyło jego chwilowe zniknięcie.
Wikingowie z kolei widzieli w zaćmieniach atak wilków Skul i Hati, goniących słońce i księżyc, co miało zwiastować Ragnarok, koniec świata. W Ameryce prekolumbijskiej Majowie traktowali zaćmienia jako walkę bogów, składając ofiary, by przywrócić równowagę. W Europie średniowiecznej, poza Galicją, zaćmienia często łączono z apokaliptycznymi wizjami. Zaćmienie z 29 maja 1230 roku w Anglii wywołało panikę. Kronikarze pisali o ludziach modlących się w kościołach, przekonanych, że nadchodzi sąd ostateczny. Te wierzenia pokazują, jak uniwersalny był lęk przed utratą słońca, czyli źródła życia w niemal każdej kulturze.
Przesądy i rytuały w Galicji.
W wiejskich społecznościach zaćmienia wiązano z konkretnymi zagrożeniami. Wierzono, że jeżeli słońce znika wiosną, plony będą słabe. Rośliny miały rosnąć, ale nie owocować. Dzieci i zwierzęta zamykano w domach, by chronić je przed zaćmionym słońcem, które mogło sprowadzić choroby. Studnie przykrywano deskami, aby woda nie została zatruta promieniami. Te zwyczaje, żywe jeszcze w XIX wieku w Beskidach i na Podhalu, z czasem ustąpiły nauce, ale świadczą o głębokim szacunku do słońca. Wiosenne zaćmienia były szczególnie ważne, bo zbiegały się z odrodzeniem przyrody. W prasłowiańskich wierzeniach pierwszy dzień wiosny związany z Jaryłą, bogiem płodności i nowego życia, świętowano jako triumf światła nad ciemnością. Zaćmienie w tym czasie mogło być widziane jako chwilowy powrót chaosu, wymagający rytuałów, palenia ognisk czy składania darów ziemi.
Pierwsze wiosenne zaćmienie. Sobota, 29 marca 2025 roku.
W sobotę 29 marca Małopolska znów spojrzy w niebo, na słońce, tym razem częściowo zasłonięte przez księżyc. To pierwsze wiosenne zaćmienie w tym roku w regionie Krakowa i powiatu suskiego zakryje ono 12 do 15% tarczy słonecznej, z maksimum między 12:20 a 12:30. Dla nas to ciekawostka astronomiczna, ale dla przodków z Galicji byłby to powód do niepokoju. Wyobraźmy sobie wieś sprzed wieków, sobota, dzień targowy. Nagle niebo ciemnieje. Gospodynie biegną zakryć studnie, dzieci kryją się w chałupach, a chłopi walą w blachy, by przepędzić smoka. W marcu, kluczowym dla zasiewów, zaćmienie mogło zwiastować słabe plony, tym bardziej w sobotę, dzień tradycyjnie związany z pracą i przygotowaniami do niedzieli. W chrześcijańskim kontekście mogło być znakiem próby wiary, jak za czasów Jagiełły, gdy zaćmienia zbiegały się z wielkimi wydarzeniami.
Echo dawnych wierzeń.
Sobotnie zaćmienie to szansa, by połączyć naukę z historią, przypomnieć sobie, jak nasi przodkowie i inne ludy od Chin po Skandynawię patrzyli na to samo niebo z trwogą. Zaćmienie z 29 marca, choć skromne, jest pomostem między przeszłością a teraźniejszością. Dla Galicjan słońce było symbolem porządku. Jego chwilowa utrata budziła lęk od Słowian po XIX-wiecznych górali. Przygotujmy okulary ochronne i spójrzmy w górę. W sobotę, w rytmie wiosny, z szacunkiem do wierzeń, które kiedyś kształtowały ten świat.
Podcast dla portalu Sucha24 przygotowała i czytała Sylwia Skalny.